Witam wszystkich. Jak widzicie, dzisiaj mamy przygotowane paczuszki z LaLiga. Właśnie to są one. Dzisiaj pootwieramy troszkę paczuszek. Mam ich 15, także zobaczymy, co ciekawego nam poleci. Zacznijmy od pierwszej paczki. W sumie jest to taki pierwszy filmik na kanale z otwierania większej ilości paczek. O, prawie bym kamerę rozwalił. Dobra, co my tutaj mamy? Kogoś diamentowego, Girona. O, jest Yamal. Liczymy na coś lepszego, coś bardziej cennego i unikatowego z tych paczek. Jak na razie to wstawiliśmy same shorty. Mamy również jeszcze kanał na TikToku, gdzie też są wrzucane filmiki z otwierania paczek. I ogólnie na tym będziemy się koncentrować, że tak to nazwę, na tym kanale, jeżeli chodzi o filmiki właśnie z wrzucania, z otwierania paczek. Będą to nie tylko LaLiga, ale będą również inne paczki Premier League, jak tam są chyba jeszcze Topsy z tego co widziałem. Gdzieś tam człowiek złapał taką zajawkę do otwierania. Może karty te takie co otworzyłem damy sobie tutaj. Później będzie trzeba to wszystko do klasera pochować. Jak widzicie, tutaj mamy też z Adrenaliny, z Premier League. Gdzieś tam jeszcze stary klaser mam z 2020 roku. Mamy gdzieś jeszcze starsze klasery, to może zrobimy też któregoś razu filmik właśnie z pokazania tego, jakie klasery mamy, jakie kolekcje kart. Jak na razie nic takiego super nie było. Ostatnio na shorcie gdzieś tam trafiliśmy fajną, rzadką kartę, która jest coś tam warta. Tam widziałem chyba cenę 40, może 50 zł. Powiem Wam, że tych paczek już troszkę się naotwierałem z LaLiga, ale w ogóle nie widać tego w klaserze, jeżeli chodzi o uzupełnienie tych kart. Tutaj mamy Air Force. No fajnie, Rudiger z Militao. Właśnie nie wiem, dlaczego czasami do tych paczek dają również te karteczki, nie wiem po co. Ale jak gdzieś zauważyłem, jeżeli są te kartki, to jakieś karty takie bardziej unikatowe lecą, czy coś takiego. Ile już my tutaj paczek otworzyliśmy, ja tak sobie rozmawiam, otwieram te paczki. Nie wiem, czy Robert Lewandowski ma jakąś kartę unikatową, będę musiał też sprawdzić. Chyba nawet, o, Ballon d'Or. Yamal, ale spoko, fajnie, to damy go sobie gdzieś tutaj, żeby mam nadzieję, że nie spadnie. O, chyba spadnie. Dobra, to dam go tu. Tu chyba powinien być lepiej. O, fajnie to wygląda. Też muszę sobie kupić jeszcze lepszą nie kamerkę, tylko chodzi o właśnie statyw, bo jest troszkę niestabilny. Dobra, ile nam tu jeszcze paczek zostało? 3, 6, 9 paczek, czyli otworzyliśmy 6 paczek.
Jak na razie powiem Wam, że gdzieś tam karty te takie bardziej rzadkie, unikatowe lecą. Nie mogę powiedzieć, że nie. Od tego pana już chyba mamy. Tego nie mamy, z tego co pamiętam. No ale mówię, no nie wiem, czy właśnie Robert Lewandowski ma jakąś kartę unikatową. Też się zastanawiam, czy Mbappe ma. Ale chyba nawet w normalnej wersji Lewandowskiego też ani razu nie trafiłem, nie widziałem, żeby gdzieś on był. Dobra. No i ogólnie teraz tak o, pierwszy filmik leci. O, Valverde, fajnie. Pierwszy filmik leci na kanale, coś nowego. I z tego filmiku, tak jak mówiłem, będą robione shorty. I chyba jeszcze gdzieś kupimy jeszcze jakiś boksik na początku nowego miesiąca, czy coś takiego, wiadomo, jak przyjdzie wypłata z roboty. Kupimy gdzieś jakiegoś boksika i też na pewno go, o, czyli jest karteczka, czyli są jakieś rzadsze karty. Z tego co widać. W ogóle te karty ciężko trafić tych bramkarzy, jeżeli o to chodzi. Ale fajna kubka już rośnie. Fajnie później to się wkłada do klasera i też zajmuje to miły czas, jakby nie patrzeć. Kogo tutaj mamy następnego, kto nam się pojawi? Jimenez. A czyli widzicie, czyli jednak tej karteczki nie ma, a i tak leci bramkarz. No to czyli nie wiem, po co są te kartki, nie mam pojęcia. O, teraz nam się otworzyła paczucha od tyłu. O, coś tam się świeci. Uuu, Parejo. Ale fajna karta w ogóle. Dobra, też fajnie się świeci. Dajmy go sobie obok Yamala. Też muszę... O, mamy Robercika. O, o tym właśnie mówiłem. Pojawił się. Też muszę to gdzieś sobie, że tak wyrobić. Chodzi o to, że pokazywać Wam karty, bo czasami jak są shorty, to mi strasznie ucina ręce i karty i w ogóle, no a gdzieś to człowiek po jakimś czasie wyrobi sobie. Albo też jak kupię sobie lepszy statyw do właśnie trzymania telefonu, bo nagrywam sobie telefonem i o, vamos. Fajne są w ogóle te karty. Diamentowe też spoko nawet, ale te właśnie Vamos to są chyba to są trzech najlepszych piłkarzy z danego klubu.
To mamy kogoś z Realu Madryt. Bellingham. O, tego pana też nie mam. Diamentowa. O, fajnie, herb Sewilli. Kogo my tutaj jeszcze mamy? Rodrigo. Ale fajna kupeczka rośnie. O, i ostatnia paczucha. Uwaga, czy będzie coś bardziej szczególnego? Jakaś lepsza karta. Może Mbappe, Kylian by wpadł. Fajnie by było. Jamala trafiliśmy, fajnie. To jeszcze jakby... O! Ja nie mogę. No super. No ja dzisiaj normalnie, nie wiem, prorocze jakieś te mam. Kurde, gadaliśmy o Lewandowskim, Lewandowski poleciał. Gadaliśmy przed chwilą o Mbappe, Mbappe również poleciał. Także ja dziękuję za oglądanie pierwszego filmiku. Będą na pewno więcej filmików na kanale, także dziękuję. Pozdrawiam i pamiętajcie o subskrypcji kanału, jak również po lajkowaniu tego filmiku. Jest to pierwszy filmik. Mam nadzieję, że gdzieś z czasem się wyrobię. Będzie również rozmowa szła inaczej, także dziękuję. Do zobaczenia.